Siemaneczko ludziska, witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Clash of Clans. Dzisiaj będziemy ulepszali mury i pokażę wam jeszcze parę fajnych rzeczy. A mianowicie, jeśli oglądaliście poprzednie odcinki, powinniście wiedzieć o tej wojnie, co wam mówiłem. I muszę was poinformować, że znowu była taka sama, lecz nawet był troszkę większy, o 6000 bonus, jak widzicie. Po prostu to jest naprawdę duży bonus. No zobaczcie, 1 176 000 i prawie 6000 darków. To jest bardzo duży bonus. O, tu jakiegoś gameboxa mamy, to wytniemy. I przy okazji chciałem wam pokazać, już przybliżę. Widzicie to X-Bow na trzecim. Jeden dokończył się dzisiaj gdzieś o 9, a 10. Tak jakoś tak, bo nie liczyłem dobrze. Między 9 a 10 ukończyła się budowa go i nie byłem w stanie wam nagrać, bo byłem w szkole, lecz pokazuję już wam go jak najszybciej, jak mogłem. Więc widzicie, mam na trzecim, na czwartym kosztuje 8 milionów, a zobaczcie, niewiele się różni, a ten to podskoczył aż chyba o tyle, o 30, a na czwarty podskakuje o 5 jedynie. To jest naprawdę, to jest jeden z najlepszych, znaczy wiadomo, że najlepszy jest na czwartym, ale ten jest najlepszy, jeśli chodzi o ulepszenie z drugiego na trzeci. To jest po prostu, mówię wam, najlepszy. I właśnie w dzisiejszym odcinku mieliśmy ulepszać mury, więc bierzemy się już do roboty. Póki mamy budowniczego, bo możemy go za niedługo nie mieć. Obawiam się. Dobra, więc zaczynamy, bo tak jak wam mówiłem, planuję ulepszyć Queen, tak żeby wyrównać na poziom Kinga. I już robimy jakiś atak, żeby jeszcze pomóc nazbierać może więcej coś na te mury. I będzie to lepsze. To może nam się uda jeszcze na jednego zebrać. No zobaczcie, tutaj nawet taka wioska, 150 tysięcy, nie trzeba było długo szukać. Nie będziemy długo szukać, bo wiecie, potem cięcia i takie tam. Więc zaczniemy tutaj zaraz atakować. Tutaj myślę, jakby tu, od której strony. Ale myślę, że od tej strony będzie w sam raz zaatakować.
Rozszerzymy sobie troszkę. Sprawdzam, czy tutaj bomb nie ma. Jakichś takich, tych czarnych, bo tych latających, bo one by uszkodziły nasze balony na przykład jednego od razu. A minionka jednego to uszkodzą, to mamy ich dużo na szczęście w zapasie, więc aż takiego problemu po stracie minionka nie będzie, a wiecie, po stracie balona to może nieraz zadecydować o rozwaleniu i może być kiepsko. To dlatego tutaj puszczam jeszcze heala, gdzie jest ten taki mocny splash damage i jeszcze dwie Tesla i Archer Tower. I tutaj jeszcze smok coś rozwala, z tego co widzę. I tutaj już ten pas jest cały rozwalony. Jeszcze ten smok tutaj na szczęście Tesla rozwali, co już skróciło czas. Tutaj nie wiem, nie zastanawiam się tak, czy... Nie, nie będziemy na razie leczyć, a ewentualnie będziemy mogli tu leczyć, jak będą miały te balony mało życia. Lecz zobaczymy, jak to będzie, bo wiecie, musimy troszkę oszczędzać eliksir, bo na mury potrzebujemy. Mamy tylko 490, chociaż weźmiemy jeszcze, wiecie, z CC loot, bo nie wybierałem. Czekam, aż wy to zobaczycie, bo to naprawdę ciekawe jest. Taki loot. To jest bardzo duży loot, no po prostu to już jest mój drugi raz, odkąd mam taki duży loot. Raz to widzieliście już i teraz drugi. Nie wiem, nie widziałem ja przynajmniej większego na YouTubie, ale nie mówię, że to jest największy na świecie. Lecz to jest naprawdę bardzo duży, bardzo, bardzo. Bo ja atakowałem na numer 1 i 2, gdzie są największe bonusy. Co naprawdę myślę, że z tej wioski uda nam się 100% zdobyć, bo jeszcze tutaj tylko zostały... Jeszcze puścimy tutaj 3 minionki. Aha, bo one poleciały tam. Ale to nie ma problemu. I puścimy moc Kinga. I moc Queen. I 100%. Proszę Państwa, nie dużo za bardzo ukradliśmy, ale to taki szybki atak. Widzicie, jeszcze nasze Tesle są wszystkie cały czas w budowie. To na razie nie będzie odcinków z serii tych zbieramy na Tesle, bo wiecie, nazbieramy, potem nas okradamy, to będziemy na bieżąco zbierać jeszcze minimum 3 dni. Chociaż tutaj za też 3 dni Xbox to tak nas nie aż tak nie ratuje. Lecz weźmiemy requesta jeszcze i bierzemy sobie bonus z TC. Zobaczcie, jaki duży. 4 gemy dostaliśmy.
I tutaj zaraz nam się wytnie, to poulepszymy jeszcze parę murów, co będzie nam potrzebne. Tutaj na razie ulepszymy tyle, bo wiecie, nie chcę aż tak tracić eliksiru, a wolę za kasę kupić, bo widzicie, mamy jej dużo, bo jakbym tak bym ulepszył coś z defensu, ale wiecie, Queen chciałem ulepszyć, 35 tysięcy, to i tak nam jeszcze dostanie trochę darku. King 30, ale będziemy ich ulepszali za niedługo i tak. Jeszcze ulepszymy sobie dwa, a może nawet trzy mury. Tak, ulepszymy sobie spokojnie trzy. Widzicie, już prawie ten środek jest tak lekko wykończony. Jeszcze go tu, tu i tu i naprawdę już dobrego mamy tego środka. Tylko tutaj nie jest na ósmym, dobra. Zobaczcie, jak wszystkie zrobimy, to takie potem będą na dziewiątym. Lecz to jest długa jeszcze droga. Ale na razie zapuszczamy Queen. 3 dni. To na jednej wojnie jej nie będzie u mnie. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobał, zostawcie lajka, komentujcie i subskrybujcie, więc do zobaczenia.